Na tym filmie przedstawię kolejną nowość, jaką są konfiguracje. Tutaj mamy taki wsporniczek, do którego możemy stworzyć kilka różnych konfiguracji. Żeby stworzyć konfigurację, klikamy prawym przyciskiem myszy obok drzewa historii. Wybieramy opcję Utwórz konfigurację, następnie wpisujemy nazwę danej konfiguracji. Pierwsza z nich będzie dotyczyła tego wspornika bez otworu. Wejdę w edycję tej konfiguracji, następnie dodajemy operację, którą chcemy wyłączyć. W tym wypadku jest to tworzenie tych otworów. Zaznaczam odpowiednie okienko, żeby wyłączyć daną konfigurację. Żeby podświetlić ją, wystarczy dwukrotnie kliknąć odpowiednią nazwę. To jest właśnie ta konfiguracja. Stworzę jeszcze dwie dodatkowe. Kolejna będzie bez żebra. Dodaję operację wstawienia żebra. Następnie ją wyłączam. Za to włączę otwory. I ostatnia z nich będzie stanowiła dużą podstawę. Tutaj, ponieważ chcę zwiększyć wymiar podstawy, dodaję cechę, której została stworzona. Jest to pierwsza operacja wstawienia prostopadłościanu, a następnie klikam opcję Dodaj wymiar. Zaznaczam wszystkie wymiary. Dzięki temu mam możliwość wysterowania tymi wymiarami. Teraz klikając dwukrotnie w odpowiednią konfigurację widać, jak one się zmieniają. Konfiguracje dotyczą nie tylko części trzy D, ale również dokumentacji dwuwymiarowej. Jeżeli wejdę w tworzenie dokumentacji dwuwymiarowej, mam możliwość wstawienia tego elementu. Wykorzystam do tego autowidoki. Wstawiam trzy widoki tej samej części. Na drugim arkuszu mam możliwość wstawienia dokładnie tej samej części, ale mogę zmienić jej konfigurację z domyślnej na przykład na model z dużą podstawą. Po zatwierdzeniu mam umieszczony właśnie ten widok.
Na trzecim arkuszu wstawię konfigurację bez żebra. Konfiguracje umożliwiają nam również wstawianie tych samych części do złożenia. Otwieram złożenie, na którym już mam wstawiony mój model. Widać, że została włączona konfiguracja bez żebra. Tutaj wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy na odpowiedniej części, a następnie wywołać jej konfigurację. Ponieważ tutaj ściany i ich oznaczenia się nie zmieniają, dlatego program jest w stanie wywołać wszystkie wyrównania, które zostały naniesione wcześniej.